Opowiadano ją jako bajkę dla dzieci lub moralną przestrogę w świętych księgach. Niekończący się deszcz, który pokrył góry, rzeki i całe miasta. W najbardziej znanej wersji ocalili tylko Noe, jego rodzina i kilka zwierząt. Ale co, jeśli to nie jest cała historia? A jeśli za wizerunkiem starego budowniczego arki kryje się jeszcze bardziej niepokojąca prawda, zdolna zrewolucjonizować wszystko, co wiemy o przeszłości? Kultury rozsiane po czterech stronach świata powtarzają niemal tę samą opowieść i nie mówimy tu o dwóch czy trzech, ale o ponad 200 tradycjach opisujących kolosalny potop. Dla wielu badaczy nie brzmi to jak zbieg okoliczności, ale jak zbiorowa pamięć o prawdziwym wydarzeniu. Być może pośród wzburzonych wód zginęli nie tylko grzesznicy, ale także coś znacznie większego. Zaawansowana cywilizacja, która zniknęła bez śladu. Jeśli interesują Cię tajemnice, które podważają oficjalną historię, zapisz się i włącz dzwonek, ponieważ w tym odcinku ujawnimy ukryte powiązania, ślady ignorowane przez naukę i wiedzę, która nigdy nie powinna zostać wymazana. W końcu, gdy tak wiele kultur powtarza tę samą pamięć, oznacza to, że mamy do czynienia z czymś wielkim. Deszcz, który pochłonął świat, nie ograniczył się do pojedynczej opowieści zachowanej w Świętej Księdze. Kiedy spojrzymy poza tradycję hebrajską, odkryjemy, że praktycznie każdy starożytny lud zachował pamięć o niszczycielskiej powodzi. Najbardziej intrygujące jest to, że opowieści te, mimo że pochodzą z regionów, które nigdy nie miały ze sobą kontaktu, mają tak podobną strukturę i szczegóły, że trudno uznać to za zbieg okoliczności. To, co wydaje się prostym mitem moralnym, staje się zbiorowym echem globalnej traumy. Na przykład w starożytnej Mezopotamii epos o Gilgameszu opisuje Utnapishtima, człowieka ostrzeżonego przez bogów o zbliżającej się katastrofie. Zbudował on ogromną łódź, zgromadził swoją rodzinę, rzemieślników, a nawet nasiona wszystkich gatunków żywych, zapewniając, że życie nie zostanie całkowicie unicestwione. Daleko stamtąd w tradycji hinduskiej pojawia się Manu, uratowany przez boską istotę, która przybrała postać ryby. Zaprowadzony do wód, Manu zachował wiedzę niezbędną do odrodzenia świata. Na tym jednak nie koniec. Ludy zamieszkujące Amerykę Środkową opowiadały, że rozgniewani bogowie zatopili poprzednie pokolenia, aby zrobić miejsce dla nowej ludzkości. Grecy opowiadali o Deukalionie i Pyrrze, ocalałych, którzy odbudowali cywilizację po tym, jak Zeus postanowił oczyścić ziemię. Nordycy w swoich sagach opowiadali, że oceany pochłonęły starożytne ziemie w cyklu, który poprzedził Ragnarok.
Chińczycy wspominali o potopie tak długim, że tylko interwencja bohatera zdołała go powstrzymać, otwierając kanały, aby wody mogły się rozlać. Nawet odległe społeczności, takie jak australijscy aborygeni czy Majowie, miały te same wspomnienia. Powszechna powódź, która zakończyła jedną erę i zapoczątkowała kolejną. Kiedy zsumujemy wszystkie te zapisy, liczba przekracza 200 niezależnych tradycji rozsianych po całym świecie. Jak wyjaśnić podobieństwo tak wielu relacji, nie zakładając, że wszyscy byli świadkami tej samej katastrofy? Dla badaczy takich jak James Frazer i Mircea Eliade nie są to tylko opowieści przekazywane w celu straszenia dzieci lub nauczania moralności, ale fragmenty zbiorowej pamięci o prawdziwym wydarzeniu. To tak, jakby wszystkie te ludy próbowały pozostawić nam wskazówkę dotyczącą czegoś znacznie większego, co jednak z czasem zostało wyciszone. I właśnie w tym miejscu pojawia się wyjątkowy prezent. E-book Zakazane imię Jezusa. Zawiera on ukryte prawdy, zapomniane wśród oficjalnych historii i łączy elementy, które nigdy nie pozwoliły nam dostrzec całości. Jeśli czujesz, że istnieje coś więcej niż to, co zostało opowiedziane, nadszedł czas, aby to odkryć. Dostęp znajduje się w pierwszym komentarzu, gotowy dla wszystkich, którzy chcą otworzyć oczy na wiedzę, która może zmienić życie. W prawie wszystkich wersjach powtarza się ten sam schemat. Najpierw pojawia się ostrzeżenie, zazwyczaj pochodzące od Boga lub postaci niebiańskiej. Następnie wybierany jest mężczyzna lub rodzina. Następnie budowana jest kolosalna łódź lub ochrona jest zapewniona przez jakąś nadprzyrodzoną istotę. Zwierzęta, nasiona i wiedza są zachowane w tym schronieniu, a po katastrofie opisywany jest nowy początek, prawie zawsze naznaczony odnowionymi sojuszami duchowymi i reorganizacją społeczeństwa. Fascynujące jest to, że nawet szczegóły techniczne pojawiają się w sposób powtarzalny. 8 osób w arce Noego, rzemieślnicy uratowani przez Utnapishtima, Bóg ryba, prowadzący Manu. Są to wprawdzie różnice, ale wskazują one na wspólny rdzeń. Ta zbieżność sugeruje, że nie mamy do czynienia z izolowanymi folklorystycznymi wymysłami, ale z wspomnieniami wspólnej traumy na skalę globalną. Jednak rzadko wspomina się, że teksty uważane za apokryficzne również opisują ten epizod z innej perspektywy. Na przykład Księga Henocha mówi o istotach zwanych strażnikami, upadłych aniołach, którzy mieli nauczyć ludzi metalurgii, astrologii, a nawet zakazanych nauk. Korupcja miała narosnąć do takiego stopnia, że zgodnie z tą relacją potop został nakazany, aby zniszczyć nie tylko ludzkie zło, ale także konsekwencje tego kontaktu.
Innymi słowy, kataklizm był próbą zresetowania ludzkości, eliminując ślady wiedzy zbyt zaawansowanej jak na tamte czasy. Kiedy połączymy te warstwy, staje się jasne, że być może nie była to tylko kara, ale punkt przełomowy między epokami. Platon w swoich dialogach Timaios i Kritias opisał już upadek Atlantydy, opisując potężny i zaawansowany technologicznie lud, który zniknął w ciągu jednej nocy burz i gigantycznych fal. Jego opis, wyśmiewany przez wieki, zyskuje nową siłę w porównaniu z innymi opowieściami o potopie rozsianymi po całym świecie. W końcu, jeśli tak wiele kultur mówi o tej samej tragedii, dlaczego nie uznać, że Atlantyda to tylko grecka nazwa uniwersalnej pamięci? Kolejnym ciekawym elementem tej układanki jest mapa Piri Reisa z XVI wieku. Przedstawia ona wybrzeże Antarktydy bez lodu, co oficjalnie miało nastąpić dopiero dziesiątki tysięcy lat przed pojawieniem się znanych cywilizacji. Jak kartograf osmański mógł mieć dostęp do tak dokładnych informacji? Wielu sugeruje, że oparł się on na jeszcze starszych mapach zachowanych z kultur, które istniały przed potopem. To rodzi nieuniknione pytanie, jakie inne ślady mogą być ukryte pod grubymi warstwami lodu, być może chroniąc całe miasta z zapomnianej epoki. Zbieżności się mnożą, a każdy nowy element wzmacnia przekonanie, że globalna powódź była czymś więcej niż tylko wypadkiem losowym. Katastrofy kosmiczne, takie jak uderzenia komet, są również często wymieniane jako możliwe przyczyny tego wydarzenia. Tak zwane uderzenie Dryas, które miało miejsce około 12 800 lat temu, spowodowało gwałtowne topnienie lodowców, a w konsekwencji powodzie o niewyobrażalnej skali. Jeśli to prawda, być może było to zapalnikiem wydarzenia zapamiętanego w tak podobny sposób w odległych kulturach. Imponujące jest to, że opisując zniszczenie, mity mówią jednocześnie o odrodzeniu. Zawsze pojawia się rodzina, ocalały lub grupa wybranych, którzy niosą ze sobą zwierzęta, nasiona i wiedzę, aby rozpocząć życie od nowa. To tak jakby ludzkość była zaprogramowana nie tylko do rejestrowania traumy, ale także do pamiętania o nadziei, która zrodziła się w chaosie. Jeśli zastanowimy się nad tym uważnie, starożytne opowieści mogą być mniej zainteresowane literackimi szczegółami, a bardziej skupione na przekazaniu idei, że nastąpiło tak drastyczne zerwanie, które na nowo zdefiniowało kierunek rozwoju Ziemi. W tym sensie potop nie oznaczałby tylko końca ery korupcji, ale także zniszczenie czegoś większego, społeczeństw bardziej zaawansowanych niż sobie wyobrażamy, których wspomnienia zostały pogrzebane pod oceanami i mitologiami.
I właśnie w tym momencie tajemnica staje się jeszcze bardziej intrygująca. Jeśli wody zniszczyły imperia i całą wiedzę, co przetrwało do naszych czasów? Czy niektóre z tych fragmentów są ukryte w megalitycznych ruinach, ezoterycznych tradycjach, a nawet w samym ludzkim DNA, gdzie istnieją skoki ewolucyjne, których nauka nie potrafi jeszcze wyjaśnić? Pytania pozostają, a dopóki nie znajdziemy wszystkich odpowiedzi, pozostaje nam traktować opowieści o potopie nie jako fantazyjne bajki, ale jako ostrzeżenia, że świat już doświadczył brutalnych początków. Być może za każdym mitem kryje się cień całej cywilizacji, która zniknęła, zabierając ze sobą sekrety zdolne zmienić nasze rozumienie historii. Kiedy wody w końcu opadły, świat wydawał się zaczynać od nowa. Ale coś pozostało, ślady, które nie znikają tak łatwo. Rozrzucone na różnych kontynentach pojawiają się monumenty i ruiny, które całkowicie podważają oficjalną chronologię archeologiczną. Konstrukcje wzniesione z taką precyzją i złożonością, że wydają się dziełem współczesnych inżynierów, choć pochodzą z czasów, w których według tradycyjnej narracji ludzie byli jeszcze skazani na prymitywne narzędzia. Jaskrawym przykładem jest Göbekli Tepe w południowo-wschodniej części dzisiejszej Turcji. Ten zespół kamiennych filarów ułożonych w skomplikowane kręgi, datowany na około 11 600 lat, poprzedza piramidy egipskie o 7000 lat. Każdy blok, ważący nawet 20 ton, został wyrzeźbiony w symbole i postacie zwierząt, ujawniając nie tylko umiejętności techniczne, ale także głęboką wiedzę symboliczną. Zagadką pozostaje fakt, że w tamtych czasach istniały rzekomo tylko małe społeczności łowców-zbieraczy. A jednak ktoś wzniósł monumentalne dzieło, które wymagało planowania, organizacji społecznej i zaawansowanej astronomii. Tysiące kilometrów stąd, na wyżynach Boliwii, leży Puma Punku. Jego gigantyczne kamienie, cięte pod idealnymi kątami, wyglądają bardziej jak dzieło fabryki przemysłowej niż prymitywnych rąk. Bloki w kształcie litery H pasują do siebie jak klocki Lego, a niektóre z nich ważą ponad setki ton. Nasuwa się nieuniknione pytanie. Jak ludy, które według podręczników nie znały nawet koła, mogły wykonać cięcia przypominające pracę piły laserowej? Ta rozbieżność podsyca podejrzenia, że Puma Punku jest pozostałością po wcześniejszej cywilizacji, zniszczonej przez globalną katastrofę. W Egipcie kontrast między ruinami jest równie niepokojący. Najnowsze budowle dynastyczne charakteryzują się mniejszymi blokami i dobrze udokumentowanymi technikami murarskimi.
Natomiast starsze warstwy, takie jak masywne bloki w niektórych częściach świątyni w Karnaku lub samego Sfinksa, wydają się należeć do innej tradycji architektonicznej. W niektórych przypadkach ślady erozji sugerują długotrwałe narażenie na działanie wody w okresach znacznie wcześniejszych niż dopuszcza oficjalna chronologia. Jeśli dodamy do tego kolosalne kamienie świątyni Jowisza w Baalbek w dzisiejszym Libanie, gdzie bloki ważące ponad 800 ton spoczywają pod późniejszymi konstrukcjami rzymskimi, hipoteza o zapomnianej kulturze staje się trudna do zignorowania. Tajemnice te nie ograniczają się do wschodu. Na kontynencie amerykańskim, od Meksyku po Peru, piramidy, fortece i świątynie mają podobne cechy. Najbardziej intrygujące jest to, że dolne części tych budowli są zbudowane z większych i lepiej dopasowanych bloków, podczas gdy górne warstwy, wzniesione przez cywilizacje znane jako Inkowie lub Majowie, wykorzystują prostsze techniki. Sugeruje to, że późniejsze kultury po prostu ponownie wykorzystały znacznie starsze fundamenty, których budowniczowie posiadali utraconą wiedzę. Powtarzanie się tego wzorca, starsze ruiny ujawniające większą wyrafinowanie, powtarza się w różnych miejscach globu. Pytanie nasuwa się niemal samo. Czy są to ślady cywilizacji przedpotopowej? Odpowiedź nabiera sensu, gdy spojrzymy w niebo. Wiele z tych monumentów wykazuje niezwykle precyzyjne wyrównanie astronomiczne. Piramidy w Gizie są ustawione zgodnie z gwiazdami pasa Oriona. W Teotihuacan, w Meksyku tak zwana Aleja Zmarłych jest wyrównana z konkretnymi zjawiskami astronomicznymi. Stonehenge w Anglii pełni funkcję obserwatorium, które z dokładnością do sekundy wskazuje przesilenia i równonoce. Istnieją również mniej znane miejsca, takie jak Nabta Playa na pustyni Sahara, które również wykazują wyraźne powiązania z obserwacjami astronomicznymi. Jeśli kultury te były rzekomo prymitywne, jak wyjaśnić, że opanowały tak zaawansowane obliczenia? Dla niektórych badaczy odpowiedź jest prosta. Nie stworzyły tej wiedzy od podstaw, ale odziedziczyły fragmenty nauki sprzed potopu, zachowane przez ocalałych lub przekazane jako dziedzictwo przez istoty, które tradycje nazywają bogami lub niebiańskimi mistrzami. Dziedzictwo to może być również zapisane w nas samych. Badania genetyczne ujawniają ciekawe skoki ewolucyjne, które nie pasują do linearnych procesów ewolucji.
Mutacja genu FOXP2, związanego z językiem, lub nagłe zwiększenie objętości mózgu w określonych okresach budzą podejrzenie, że wydarzyło się coś niezwykłego. Dla niektórych teoretyków te kamienie milowe mogą nie być tylko dziełem przypadku, ale pozostałością po interakcjach z wcześniejszą, zaawansowaną linią, wymazaną przez wody, ale nie całkowicie wyeliminowaną z naszego kodu genetycznego. Czy to poprzez niemożliwe do zbudowania monumenty, układy gwiazd czy ślady w DNA, wydaje się, że fragmenty zaginionego świata nadal nas otaczają. Opowieść Platona o Atlantydzie wpisuje się w tę mozaikę. Kwitnące imperium, obdarzone niezwykłą wiedzą, które w ciągu jednej nocy i jednego dnia zostało pochłonięte przez morze. Krytycy twierdzą, że jest to tylko alegoria, ale opowieść ta nabiera realnych kształtów, gdy porównamy ją z opowieściami o potopie z różnych kultur. Co ciekawe, późniejsze relacje potwierdzają ten sam wzorzec. Mapa Piri Reisa z XVI wieku przedstawia szczegóły Antarktydy bez lodu. Ta reprezentacja sugeruje dostęp do znacznie starszych map, zachowanych być może przez ludy, które przetrwały potop i nadal przechowywały kartograficzne wspomnienia z epoki, w której dzisiejsze zamarznięte kontynenty były zamieszkane. Jeśli weźmiemy pod uwagę hipotezę, że całe miasta pozostają pogrzebane pod warstwami lodu, milczenie historii nabiera nowych wymiarów. Wszystko to wskazuje na niepokojący scenariusz. Obecna ludzkość może nie być pierwszą cywilizacją, która osiągnęła wysoki poziom wiedzy. Być może jesteśmy tylko najnowszą z wielu prób, następującą po kulturach, które zniknęły w wyniku kataklizmów. W tym sensie potop działałby jako dzielnik epok, wymazując prawie wszystkie widoczne ślady, ale nie będąc w stanie całkowicie usunąć znaków, które przetrwały w kamieniach, mitach, a nawet w naszej krwi. Kiedy patrzymy na te ruiny, mamy wrażenie, że przeszłość nie jest prostą linią, ale ciągiem cykli wzlotów i upadków. Każdy zapomniany pomnik, każda starożytna opowieść i każdy szczegół astronomiczny starannie wyryty w kamieniu są dowodem na to, że przed nami inni przemierzali tę planetę z wielkością i pomysłowością. Teraz pozostaje nam tylko odwaga, by zmierzyć się z możliwością, że nasze pochodzenie jest znacznie starsze i bardziej złożone, niż nam powiedziano, a potop był tylko najnowszym przypomnieniem, że nic nie pozostaje nietknięte przez siłę czasu i wody.
Pomimo wszystkich tych śladów rozsianych po całym świecie, tradycyjna nauka zazwyczaj opiera się idei, że przed potopem istniała zaawansowana cywilizacja. Częściowo wynika to z braku ostatecznych dowodów, nienaruszonych struktur, rozpoznawalnych narzędzi, zachowanych dokumentów. Być może jednak prawdziwy powód tej niechęci jest głębszy. Zaakceptowanie istnienia wcześniejszej kultury bardziej zaawansowanej niż sobie wyobrażamy podważyłoby fundamenty historii, jaką znamy. Mimo to wśród ruin i tradycji pojawiają się hipotezy, które nieustannie podważają ustalone modele. Jedną z najbardziej prowokujących jest teoria cywilizacji Mu. Pod koniec XIX wieku odkrywca Augustus Le Plongeon twierdził, że zidentyfikował bezpośrednie powiązania między starożytnymi kulturami Egiptu i Jukatanu. Jego zdaniem obie były potomkami znacznie starszej cywilizacji macierzystej, położonej na kontynencie obecnie zanurzonym w Oceanie Spokojnym. Teoria ta została pogłębiona przez brytyjskiego pisarza Jamesa Churchwarda, który twierdził, że miał dostęp do starożytnych tabliczek przechowywanych przez indyjskich kapłanów, zawierających zapisy dotyczące tajemniczej Mu, zaawansowanego imperium wyposażonego w technologię i wiedzę duchową znacznie przewyższającą naszą. Według Churchwarda Mu nagle zniknęło, pochłonięte przez katastrofę wodną, prawdopodobnie tę samą potop opisywaną w wielu kulturach. I chociaż krytycy twierdzą, że brakuje konkretnych dowodów, niektóre kwestie zwracają uwagę. Na przykład posągi Moai na Wyspie Wielkanocnej charakteryzują się tak imponującymi technikami rzeźbienia i transportu, że do dziś stanowią wyzwanie dla współczesnych inżynierów. Jeszcze bardziej intrygujące są relacje samych mieszkańców Rapa Nui, którzy twierdzą, że wiedzę tę odziedziczyli po przodkach przybyłych z morza. Według nich przodkowie ci posiadali niezwykłe umiejętności i przekazywali złożone nauki, jakby byli nosicielami pamięci poprzedniej epoki. Jeśli to prawda, to być może Moai są czymś więcej niż tylko hołdem. Mogą być pomnikami wzniesionymi dla zachowania pamięci o starożytnej linii, która przetrwała globalną katastrofę. A co jeśli cywilizacja sprzed potopu nie miała ludzkiej postaci? Hipoteza ta może wydawać się absurdalna na pierwszy rzut oka, ale niektóre najnowsze badania paleontologiczne ponownie otworzyły dyskusję na temat inteligencji dinozaurów. Przez dziesięciolecia uważano je za istoty kierujące się wyłącznie instynktem, brutalną siłą i niezdolne do jakiegokolwiek złożonego myślenia. Jednak analiza skamieniałości, takich jak Testrodon, wskazuje, że niektóre dinozaury miały mózgi o rozmiarach porównywalnych do współczesnych ptaków, a nawet niektórych ssaków.
Co jeszcze bardziej zaskakujące, niektóre z nich żyły w zorganizowanych grupach, opiekowały się młodymi i wykazywały złożone zachowania. Paleontolog Dale Russell zasugerował nawet, że gdyby nie nastąpiła katastrofa, która je wygubiła, zwierzęta te mogłyby ewoluować w inteligentne dwunożne stworzenia, coś, co nazwał dinozaurydami. Gdyby ta linia ewolucyjna rozwijała się przez miliony lat, można sobie wyobrazić, że osiągnęłyby one wysoki poziom technologiczny. Czas ucieka, a liczba egzemplarzy e-booka się kończy. Uzyskaj dostęp do Zakazane imię Jezusa, póki jest jeszcze dostępny. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. W tym kontekście potop mógł być ostatecznym wydarzeniem, które zniszczyło ostatnie ślady tej nieludzkiej cywilizacji. Globalna powódź zatopiła całe miasta, zniszczyła archiwa i zasypała wszystko osadami morskimi. Milczenie historii byłoby zatem wynikiem tak całkowitego upadku, że na powierzchni pozostało niewiele śladów. Jednak morze zaczęło zwracać fragmenty. Na początku XXI wieku nurkowie odkryli geometryczne struktury na dnie zatoki Cambay u wybrzeży Indii. Przypominają one ulice, fundamenty i wzorce urbanistyczne, znajdujące się na głębokości ponad 30 metrów. Wstępne analizy sugerowały, że pozostałości te mogą mieć ponad 9000 lat, co umiejscawia je na długo przed pojawieniem się pierwszych znanych miast. Innym przykładem jest Yonaguni w Japonii. Pod falami znajduje się formacja skalna ze schodami, filarami i gładkimi powierzchniami przyciętymi pod niemal idealnymi kątami. Geolodzy twierdzą, że jest to formacja naturalna, ale badacze tacy jak dr Masaki Kimura utrzymują, że poziom precyzji znaleziony w tym miejscu wskazuje na interwencję człowieka lub przynajmniej na istnienie inteligentnego konstruktora. Dalej na południe, w wodach otaczających starożytne miasto Dwarka, archeolodzy odkryli zatopione mury i artefakty, które pasują do mitycznych opisów królestwa rządzonego przez Krishnę. Niezależnie od tego, czy są to legendy, czy nie, faktem jest, że struktury te wskazują na obecność nadmorskich ośrodków miejskich, które zostały pochłonięte przez nagły wzrost poziomu morza. Ponadto zdjęcia satelitarne ujawniły ciekawe wzory w regionach w pobliżu Kuby i Bimini, od dawna kojarzonych z historiami o Atlantydzie. Chociaż większość tych odkryć jest nadal badana lub pozostaje tajna, możliwość, że całe miasta drzemią pod powierzchnią oceanu, jest coraz częściej brana pod uwagę przez niezależnych naukowców.
Warto pamiętać, że wiele z tych miejsc pokrytych jest grubą warstwą osadów, co wskazuje, że nie zostały one po prostu pochłonięte przez fale, ale dotknięte gwałtownymi zjawiskami, takimi jak tsunami lub nagłe topnienie lodowców. Hipoteza o niedawnym uderzeniu Dryas, spowodowanym przez fragment komety około 12 800 lat temu, stanowi prawdopodobne wyjaśnienie tych nagłych zmian. Topnienie ogromnych pokrywy lodowej spowodowało podniesienie się poziomu oceanów w ciągu kilku dni, zalewając nadbrzeżne cywilizacje i sieci wiedzy globalnej. Wszystko to wzmacnia przekonanie, że potop nie był tylko mitem lub lokalną katastrofą, ale wydarzeniem o zasięgu globalnym, które zmieniło powierzchnię Ziemi. A jeśli z głębin wciąż wyłania się tak wiele dowodów, być może nadszedł czas, aby zaakceptować fakt, że historia ludzkości, a nawet historia przedludzka, jest znacznie bardziej złożona i cykliczna, niż nauczyliśmy się w szkolnych podręcznikach. Jeśli coś uczą nas mity, ruiny i podwodne odkrycia, to fakt, że historia nie jest linią prostą, ale ciągiem cykli. Potop, opisywany przez ponad 200 kultur rozsianych po całym świecie, może nie być tylko symbolicznym wspomnieniem kary, ale zapisem prawdziwego upadku, który zniszczył całe cywilizacje. Monumenty takie jak Göbekli Tepe, Pumapunku czy kamienie z Baalbek, precyzyjne astronomiczne ustawienia, niemożliwe mapy, takie jak mapa Piri Reisa oraz zatopione miasta, takie jak Cambay czy Yonaguni, są fragmentami, które przetrwały wodę i czas, wskazując na znacznie starsze i bardziej wyrafinowane pochodzenie niż zakładamy. Być może dzisiejsza ludzkość nie jest pionierem, a jedynie najnowszym spadkobiercą fragmentarycznej wiedzy, zbierającym kawałki układanki, której oryginalny obraz pozostaje ukryty. Być może nawet nasze DNA nosi ślady poprzednich epok, spotkań z istotami lub cywilizacjami, które zniknęły w falach zapomnianej przeszłości. Wielka tajemnica brzmi, co jeszcze kryje się pod oceanami, pustyniami lub lodem. Dopóki nie znajdziemy wszystkich odpowiedzi, pozostaje nam zachować otwarty umysł. W końcu być może prawdziwym dziedzictwem potopu jest przypomnienie nam, że nie jesteśmy pierwsi. I być może nie będziemy ostatni.